No dzień dobry, zapraszam Was na zimowy lookbook. Pokażę Wam moje ulubione stylizacje i to, co widzicie tutaj, to jest moja najulubieńsza stylizacja tego roku. Zawsze dziwiłam się na takie stwierdzenia, nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie. Ja mówię, ha, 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 ha. Ja zawsze y, jestem dobrze ubrana, a zawsze jest mi zimno. To nie była prawda, ja dopiero w tym roku poczułam, co znaczy się dobrze ubrać. I pomaga mi w tym ten oto yy, strój. Po pierwsze, fantastyczny komplet od Natuli, yy, trzykolorowy szalik oraz czapka. Yy, jest to wełna, jest to w ogóle coś zupełnie innego niż myślałam, że przyjdzie. Jest to ciężkie, yy, takie elastyczne, yy, przyjemne, ale nie jest to miękkie. W sensie, trochę jest, ale to nie jest takie mięciutkie i takie polarowe, tylko jest to miękkie, ale można by było powiedzieć, że trochę szorstkie. Nie, takie miękkie, ale trochę twarde. No, w każdym razie nie spodziewałam się takiego <laughs> materiału, kiedy dowiedziałam się, że komplet będzie z wełny. Natomiast jest to lepsze niż moje oczekiwania. Rzecz, która mnie nie ociepla, ale która pozwala mi bardzo dobrze funkcjonować, to fantastyczna mała torebunia od Kosaty. I ona jest w przepięknym kolorze brązowym, można ją nosić w ręce, można ją nosić na paseczku takim delikatnym, cienkim. I ja taką, takim późnym latem i jesienią nosiłam ją w ręce. Teraz jak jest zimno, to wolę ją sobie tutaj zarzucić. Jest mała, ale przez to, że jest otwierana od góry, jest bardzo pojemna, mieszczę w niej totalnie wszystko i też idealnie pasuje do tych wszystkich kolorów. Następnie jest kamizelka. Kamizelka jest bardzo długa, zobaczcie, i jest z puchu. Jest fantastyczna, ma przepiękny kolor. Ja nigdy jej nie zapinam, zawsze noszę ją rozpiętą, zapinam tylko kurtkę i ona pozwoliła mi yy, nie zmieniać kurtki, chodzić w tej kurtce, którą mam od zeszłego roku, yy, a mimo wszystko sprawiła, że jest mi w niej ciepło. Yy, ona jest z Reserved, jest bardzo cieplutka, jest jak kołderka, bardzo taka mm, puchowa, bardzo taka, wiecie, objętościowa. No jest w niej po prostu szalenie ciepło. Mm, zastanawiam się, czy będzie fajna na jesień i na wiosnę, albo na przykład na jakieś takie mm, zimniejsze wieczory letnie, jako kamizelka. Natomiast na razie jak to przymierzam, no to nie pasuje zupełnie do żadnych moich stylizacji. Natomiast jeżeli nie będzie pasować, no to i tak y, wykorzystuję ją jako zimową kurtkę bardzo.
No i pod samym spodem, na samym dole jest moja y, zimowa kurtka puchowa z prawdziwego pierza, z Lewisa y, z zeszłego roku. Uważam, że ten zakup jest, nie chcę powiedzieć, że nieudany, to też nie jest zakup, tylko dostałam tę kurtkę, ale sama sobie wybrałam ze wszystkiego, co mogłam sobie wybrać. Ja chciałam puchówkę, ale chciałam puchówkę do kolan. Chciałam właśnie taką kołderkę, więc właśnie teraz ta kamizelka spełnia wszystkie oczekiwania. Natomiast w sklepie było tylko coś takiego i było to krótkie. Natomiast y, ja z, y, kilka lat temu miałam kurtkę po tacie Piotra, która była krótka. Ja się bałam, że ona będzie za krótka, a ona była super i w ogóle w nerki mi nie wiało nic. I w tamtym roku jakoś w niej przeżyłam całkiem dobrze. Natomiast albo w tamtym roku było dużo cieplej, albo nie wiem, po prostu byłam podekscytowana <laughs> nową kurtką. Natomiast dzisiaj, te pierwsze dni, kiedy zaczęłam ją nosić, było mi super zimno i po prostu wiało mi po nerach jak nie wiem. Natomiast ma fantastyczny kołnierz. On jest po prostu bardzo ciepły i też bardzo opatula, więc nie ma możliwości, żeby mi coś zawiewało. I tak naprawdę szalik to jest taka bardziej tylko ozdoba, bo to w całości by wystarczało. No może tak by trochę tutaj podwiewało, ale ogólnie super. I ogólnie bardzo ją lubię. Ona jest też dwustronna, to też jest fajne. Natomiast no jest taką rzeczą, że fajnie, ale trochę bez sensu, bo jakby no nie spełnia swojej najważniejszej funkcji, czyli całkowitego ocieplenia na zimę. Natomiast pod spodem pierwszy z outfitów, który chcę Wam dzisiaj pokazać, to bluzka z Honko Store, przepiękna zieleń. Bardzo się cieszę, że odkryłam swoje kolory, swoją paletę kolorów. Właściwie odkrywałam to na zasadzie prób i błędów. Nie wiedziałam, czemu niektóre rzeczy, które uwielbiam, tak brzydko na mnie wyglądają. I dopiero właśnie później y, moja mama powiedziała mi, że właśnie kolory ciepłe nie są dla mnie i to jest prawda. I teraz jak szukam czegoś w internecie, czy y, właśnie chcę coś kupić tak na żywo, na szybko, spontanicznie, to sprawdzam, czy jest to chłodny kolor. Ta bluzka jest, nie jest to prawda wyprasowana, mm, ale właśnie idealnie i właśnie takie oliwkowe kolory to są w ogóle już, jeżeli paleta zimna to jest moja paleta, to ta paleta oliwkowo-zimna to już jest w ogóle sztos sztosów. Jestem z tej bluzki bardzo zadowolona, jest wygodna, yy, jest wielka, no ale przede wszystkim lubię w niej kolor. Natomiast jeżeli chodzi o dół, to tutaj są moje fantastyczne buty, buty z Badury, kupione w C C C.
Zastanawiałam się, czy będą wygodne, długo musiałam się do nich przyzwyczajać, moje nogi musiały się z nimi oswajać, natomiast teraz są już mega wygodne i zastanawiałam się, czy łatwo je będzie zdejmować, obawiałam się, że nie, natomiast zdejmuje się je super łatwo, też są bardzo komplementogenne, fajnie, że są wyższe, są ciepłe, no i jestem z nich bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, a pod spodem mam spodnie, pod spodem bluzki, e, mam spodnie, dresy z Honko Store, tak samo jak bluzkę. Jestem z nich bardzo zadowolona, bo tutaj nie robi mi się żadna taka, wiecie, pielucha, tylko są dobrze dopasowane. Jedyne co, to myślałam, że to będzie plus, bo te sznurki są pod spodem, więc można sobie to zawiązać i schować. Natomiast jak ja to wiążę, no to potem tutaj nie dość, że mi odstaje, to jeszcze jest mi niewygodnie, więc to bym zmieniła. To niby fajne, nowe, jakieś nowoczesne rozwiązanie. Widzę to w wielu markach, natomiast w tym wypadku akurat sprawdza mi się tak średnio, ale ogólnie to, yy, kurtkę i te wszystkie rzeczy, które przed chwilą Wam pokazałam, mogłabym nosić teraz non-stop. Yy, no i noszę to bardzo, bardzo często, także polecam te wszystkie rzeczy, a teraz przechodzimy do kolejnej fantastycznej rzeczy, fantastycznej stylizacji. No ogólnie te buty się zdejmuje łatwo, ale trzeba być wygimnastykowanym. Ja znalazłam swój sposób, po prostu dwoma rękoma ciągnę i jestem taka mocno wygimnastykowana wtedy i schodzą bardzo szybko i bardzo łatwo. I druga stylizacja, którą bardzo polubiłam w grudniu, to są te same dresiki oraz bluza. Bluza również z Honko Store. Jak mogliście zobaczyć we vlogmasie, byłam na wielkich zakupach, także właśnie tak to się prezentuje. I tak jak mówiłam właśnie przy szafie, przy porządkach w szafie, zastanawiam się, czy zostawić tę bluzę jako taką fajną vlogmasową, czy jednak wykorzystywać jej potencjał na co dzień i nosić cały czas. I na razie podjęłam decyzję, że na pewno będzie, będę ją nosić jeszcze w te zimowe takie miesiące, styczeń, marzec. I później właśnie zobaczę, czy na przykład latem będę po nią sięgać, czy nie, czy na wiosnę będzie mi w niej fajnie. I jeżeli nie, no to wtedy będzie do mnie wracać dopiero na zimę i będę z nią te kilka miesięcy, bo ja uwielbiam ubrania od okazji i na co dzień, które można nosić cały rok, natomiast czuję, że fajnie mieć tak kilka takich perełek yy, od święta właśnie. I na przykład, jeżeli coś nie jest całoroczne, tylko jest właśnie sezonowe, jesień, zima, wiosna, lato, yy, to wtedy cieszy mnie najbardziej, bo czuję, jakbym przez te kilka miesięcy o tym zapomniała i mogła na nowo się z tego cieszyć. I kolejne moje odkrycie tego, tej jesieni, zimy właściwie, to jest bluzka z Unseen i ona jest tak doskonale uszyta. No ja po prostu nigdy nie miałam tak dobrej bluzki, tym bardziej białej. Jest dosyć gruba, ale mimo wszystko lejąca, cienka, nie prześwituje chyba, przynajmniej tak mi się wydaje. I tutaj na przykład z tyłu ma takie skrojenia doskonałe. No ja po prostu tę markę uwielbiam. Nie polecałam jej, kiedy polecałam tę markę, bo po prostu ją poplamiałam i mówię, nie, dobra, ja nie będę polecać <laughs> białych rzeczy. Natomiast udało się ją odplamić, wszystko zrobić i jestem w niej zakochana, bardzo ją lubię. Yy, właśnie do tych zwykłych spodni. W ogóle te spodnie z H and M to jest mój zakup tego roku. Noszę je non-stop, kocham je, uważam, że wyglądam w nich najfajniej i też jest mi w nich najwygodniej. Natomiast na początku nosiłam je bez paska, ale teraz oczywiście się rozluźniły. Teraz noszę pasek i powiedzcie mi, dziewczyny, jak wy to robicie, że wy nosicie w swoim rozmiarze spodnie. Jak mnie uciska coś w brzuchu, no nawet nie jest, że ucisk, tylko to jest po prostu no normalnie w objęcie w talii, to ja już się tak od tego odzwyczaiłam, że zapomniałam, że ja wcześniej miałam permanentny ból brzucha. I teraz jak sobie zakładam coś i jest to takie mocno, mocno ściśnięte, tak jak kiedyś nosiłam, to po prostu aż mi wszystko tutaj zostaje, yy, kisi się i mam taki ból okropny i skurcze, no po prostu tragedia. Jak czasami patrzę na dziewczyny, że one po prostu tutaj im się tak wszystko trzyma, nawet że tutaj trochę fałdki wychodzą, ale tu tak im się opina i trzyma, to jest myślę, co jest z waszymi brzuchami? Może z moim jest coś nie tak, ale wydaje mi się, że po prostu kultura noszenia tych spodni tu jest kulturą mody, a nie zdrowia. Dajcie znać, jak wy uważacie. Do tego mam ten pasek. Pasek jest z T K Maxa i on jest zarąbisty, bo on ma dziurki na całej długości paska i można wtedy sobie kombinować, jak się chce z zapinaniem. U mnie to się o tyle sprawdza, że ja spodnie mam niektóre tu, niektóre tu, niektóre mam sukienki, do których noszę pasek, więc takie rozwiązanie jest idealne, bo ja zawsze musiałam sobie te kilka dziurek dorabiać. I kolejne moje odkrycie tego sezonu to jest ta bluza z Roger Publishing i wszystko, na co psioczyłam kilka miesięcy temu, to wszystko teraz kocham, czyli kocham krój, yy, kocham to, jaki jest miękki miś w środku, yy, kocham tę grafikę, kocham kolor, kocham po prostu w tej bluzie wszystko. Uważam, że jak ją zakładam, to wyglądam tak z pięć razy yy, ładniej niż bez niej. Natomiast w trakcie vlogmasa miałam te spodnie tak tutaj zszyte, bo to jest taki mój realny rozmiar. Teraz są dużo luźniejsze, ale właśnie bolało mnie brzuch, więc wolałam sobie je rozluźnić i teraz już nie wygląda tak fajnie. Ta talia już się tak aż nie robi mm, i tak dalej. No były dużo, dużo fajniejsze, no ale wiecie, zdrowie, yy, swoboda, yy, ważniejsza sprawa. Yy, tak więc ten zestaw właśnie lubię. Najbardziej to są takie eleganckie trochę spodnie, one są z H and M sprzed wielu, wielu lat, na taki zameczek złoty, no i bluza z Roger Publishing. Uwielbiam, gdybym nie nagrywała vlogmasa, to cały grudzień yy, właśnie w niej bym przechodziła. A i tak przechodziłam całkiem sporo. I moja wakacyjna rewolucja została ze mną, czyli noszenie bez staników y, tego body. Y, ono jest fantastyczne, jest z Unseen i na jesień, jak zakładałam sweter, to nie odpowiadało mi to. To jednak wolałam mieć stanik, natomiast teraz jak właśnie noszę sobie tylko te body i coś na nie zarzucam, to jest idealnie. Bo na przykład w domu sobie wcześniej ćwiczę, wiecie, rozruszam miednicę, coś tam, a poza tym, yy, kiedy teraz mam takie krótkie spodnie biodrówki, to cały czas mi wypada podkoszulka, a tak to nie. I w ogóle uwielbiam te body. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, w ogóle jeżeli szukacie jakiejś fajnej marki, to moim zdaniem Unseen. Tam jest wszystko doskonałe, tak jak widzicie, no często je polecam. I do tego jest ten mój basicowy cardigan, sweterek. Uwielbiam go nosić, mam go od lat, jest z lumpeksu, jest taki trochę kiczowaty, w taki śmieszny wzór. Do tego spodnie, spodnie są z Zary sprzed wielu lat i drugi pasek właśnie z T K Maxa z dziurkami. I tak się prezentuje moja zima. Nie ma tutaj zbyt dużo ciekawych rzeczy, poza tymi. I czuję w mojej szafie teraz nudę. Czuję, że po prostu gdybym mogła, gdyby wszystko było w dobrym składzie, to teraz w sieciówkach bym poszalała i kupiłabym bardzo dużo rzeczy, bo po prostu powiało nudą. Ale tak to wygląda. Ze swoją szafą jestem już od początku jesieni, więc wiecie, ta ekscytacja no z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień maleje, natomiast i tak uważam, że właśnie te rzeczy z Honko Store trochę mi odświeżyły szafę, właśnie wprowadzenie tego body i Roger Publishing, no to są rzeczy, które odświeżyły moją szafę i jest ich stosunkowo niedużo, natomiast jeżeli patrząc, patrzeć na to, że ja na przykład bluzę Roger Publishing czy tą zieloną bluzkę z Honko Store noszę tydzień, półtora tygodnia, to nagle wiecie, tych tygodni w ciągu zimy robi się stosunkowo mało yy, i wtedy tych ubrań też dużo nie potrzeba. A poza tym, jeżeli widzieliście yy, moje sprzątanie szafy, no to tych ubrań tak realnie jest dużo. Tylko po prostu wiecie, Tak mentalnie, psychicznie czuję nudę, nie mam takiej ekscytacji. Ta ekscytacja przyjdzie na wiosnę. Cieszę się, że jestem też tego świadoma. Cieszę się, że właśnie nie jest coś takiego, że mam nudną szafę. Tylko w mojej głowie jest, że ja się znudziłam swoją szafą, ale wiem, czemu się znudziłam, wiem, ym, na ile się znudziłam i też jest jakaś taka ekscytacja wewnętrzna, że na wiosnę no to już będzie szał, szał kolorów, szał fantastyczności. Na ten moment chcę, żeby mi było ciepło, milutko, bardzo wygodnie, chcę być opatulona, taka przytulona, yy, więc właśnie tak to wygląda. Jestem ciekawa, jak jest u Was, co teraz najchętniej nosicie yy, i jak wygląda Wasza szafa, co tam, jakie zaszły zmiany, czy macie na przykład jakieś postanowienia noworoczne yy, na swój styl, na swoją szafę i tak dalej. Jestem ciekawa wszystkiego, co związane z Waszymi ubraniami i z Waszą szafą. Ja tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już we wtorek, pa!